Pasternak czy pietruszka? Oto jest pytanie. Pokażę Wam teraz, na czym polega różnica pomiędzy pasternakiem i pietruszką. Wiele osób zawsze się zastanawia i nigdy nie są w stanie odróżnić. O ile w tym roku pietruszka jest tania i takich problemów raczej się nie trafia, o tyle jak pietruszka jest droga, to często gęsto pasternak zostaje sprzedany zamiast pietruszki. Pietruszka zawsze będzie miała ten korzeń wyciągnięty do góry, tak? Ponieważ jest to inna roślina troszeczkę, aniżeli marchewka. Aniżeli pietruszka. Pietruszka, pasternak będzie z rodziny tej samej co marchew. Tak? Więc ten tutaj środek w pietruszce będziecie mieli zawsze wyciągnięty do góry, a w pasternaku będzie on taki jak w marchwi. On będzie zawsze wciągnięty, wklęśnięty zawsze będzie. Identyko to będzie tak jak tu, tak? Że on będzie o tak wyglądał. Jak końcówkę odetniecie, zawsze o taka obrączka będzie. Jeżeli w pasternaku, jeżeli obetniecie, to zawsze tak będzie. Jeżeli w pietruszce obetniecie, zawsze to wygląda tak. Ładnie, równo i gładko. Tak? Pamiętać. Tak wygląda pasternak. Oczywiście to jest marchewka, tak? Żeby nie było. Ale tutaj, jeżeli chodzi o tę tutaj końcówkę, to tak będzie wyglądał pasternak, tak będzie wyglądała pietruszka. Jeżeli mamy to całościowo, tak, to tak, żeby było dobrze widać. O, tu na tym będzie ładnie widać. Jeżeli będziemy mieli pasternak, to on będzie miał tutaj tą końcówkę. Będzie co prawda tutaj biały, tak? Pasternak będzie mniej aromatyczny, aniżeli pietruszka. To jest pierwsza sprawa, a druga sprawa, tutaj tą główkę będzie miał taką wklęśniętą. Pietruszka zawsze ma tą główkę wyciągniętą, tak? Ona tutaj zawsze jest taka spiczasta. Nie ma chyba odmiany jeszcze na naszym rynku, która by była tak jak tutaj wklęśnięta, tak? No zobaczcie, po przekrojeniu tutaj ciach. Teraz ładnie widać również. Macie tutaj zagłębienie. Tutaj ten stożek ma wokół siebie taki rowek charakterystyczny. Tu jest na równo, jest to wybrzuszenie. Także to jest różnica pomiędzy pasternakiem a pietruszką. Mówię, jak jest tania pietrucha, to takich problemów raczej nie ma. Jeżeli jest droga, no to niestety wtedy często gęsto właśnie tutaj gdzieś producenci chcący zarobić wpychają Wam pasternak zamiast pietruszki. Tak było 2 lata temu, gdy ta pietruszka tam niebotyczne ceny osiągała. Połowa ludzi nie znających się tak, najczęściej to w miastach jest, nie? Najczęściej w mieście kupują pasternak gdzieś tam na bazarkach zamiast pietruszki prawdziwej, tak? No mówię, tutaj bardzo łatwe do odróżnienia, tylko żeby ktoś to wytłumaczył, tak? Jak chłop krowie na rowie, tak? Tak jak teraz tutaj robimy to w tym momencie.
No cóż, warzywek mamy sporo. Nawet bym powiedział, że bardzo dużo. Tutaj to jest taki podręczny magazynek, z którego przygotowywujemy zamówienia. Mamy cztery podstawowe odmiany, które takie najbardziej chyba są popularne. Może nie tyle popularne, są, które są najsmaczniejsze, tak? Jeszcze mamy Jelly'ego, ale to Jelly jest do długiego przechowywania, on jest bardzo późny, także on tam spokojnie, spokojnie sobie poleży. Na razie na chwilę obecną największy problem z Lordem jest, bo tutaj Lord widać już nam kły zaczyna puszczać. Tam mamy Constance. Constance spokojnie jeszcze też leży. Excellence też jeszcze spokojnie leży. Nic się tam z nim bardzo nie dzieje. No i tutaj mamy Madeleine. Także tak to wygląda. Madeleine będzie taki bardziej cały, tak po ugotowaniu. Excellence będzie rozsypywał się na taki trocik. Tutaj Constance bardzo fajna, fajna alternatywa na frytki. Takie robione w domu oczywiście, nie? No i Lord taki ogólnego przeznaczenia, czy to placki, czy jakieś kopytka, czy pyzy, inne rzeczy. Z Lorda bardzo dobre wychodzą. Nie wiem jak tam u kogo, ale u nas naprawdę mistrzostwo świata wychodzi. No cóż. No mówię, jeszcze raz mówię, tak. Cebulkę mamy, mamy jeszcze cebulkę cukrową, kapusta. Kapusta jest nie moja, kapusta jest kolegi. Ja biorę od niego kapustę, sprzedaję mu kapustę, on ode mnie bierze inne warzywa, sprzedaje moje warzywa. I tak sobie tutaj współgramy, tak, żeby jakoś to upłynnić. Ja mu się tutaj w kapustę nie wpierdzielam, on mi się nie wpierdziela w warzywa i to jest zdrowe, tak? Jeżeli on się zna na kapuście, to dlaczego ja mam w paradę wchodzić i wyprodukować towar kiepskiej jakości, słabych parametrów, tak, gdzie to będzie gniło, nie będzie się chciało przechowywać. Często gęsto jest tak, że winne są odmiany, tak, że one nam nie chcą poleżeć. Tutaj też właśnie bardzo ważny jest dobór tych odmian, tak, jeżeli wchodzimy na rynek i zaczynamy podbijać rynek, tak jak ja podbijam w tym roku. No bo niestety tutaj pandemia się uwzięła na nas. Rządzący też się chyba na nas uwzięli, bo każdy dostał cudzysłów covidowe, tylko nie producent ziemniaków i nie producent warzyw, bo przecież wy świetnie prosperujecie, świetnie się macie, nic tutaj wy nie straciliście. W zeszłym roku, jak lokale normalnie funkcjonowały, tego już dawno by nie było tutaj, tak? A to jest praktycznie towar, który, no co prawda więcej go było, tak? Więcej było, bo tu było po brzegach, wszystko było zasypane, tu nie było gdzie się ruszyć. Tego towaru naprawdę było sporo. No i, ale z tym towarem się mordujemy, tak? Mordujemy. Gdyby to był normalny rok, bez COVID-a, No to tego towaru już byśmy nie mieli, bo lokale by nam to wszystko zabrały, tak? Lokale pobierały w okolicach plus minus 100 do 150 worków tygodniowo, tak? To było bardzo dużo. Wiadomo, że z ceny troszeczkę schodziliśmy, tak? No bo to było traktowane już jako hurt, ale i tak dało się zarobić na tym. A na chwilę obecną lokale są zamknięte, nie pobierają towaru. Jak wezmą towar, to wezmą 3 worki, 5 worków raz na miesiąc. A ceny trzeba im dawać hurtowe, bo inaczej nie wrócą do nas, tak? Taki woreczek ziemniaków na rynku, no tam gdzieś tam 10 zł, tak? Plus minus, tak? W okolicach 10 zł. Dużo, niedużo, no niedużo, tak, no. To jeszcze nie jest zła cena, bo znajomi w hurcie oddają i po 5, i po 3 już słyszałem, że oddają. Porażka, naprawdę porażka. Ciężki rok, ciężki rok dla rolników. Nie tylko dla rolników, dla zakładów przede wszystkim też, tych wszystkich gastronomicznych, tak? To też jest rok zmian, też jest duża niepewność. Tak jak my nałożyliśmy tutaj ogromny koszt. Ogromny koszt w postaci oprysków, w postaci paliwa, w postaci czasu poświęconego, w postaci materiałów, które zostały zużyte, czyli materiał sadzeniakowy, który był w tamtym roku bardzo drogi, bo każdy się nastawiał, że to będzie wow, ale będzie cena. Może na jedno to i dobrze, bo wszyscy ci rolnicy, hobbyści, jak to ja się śmieję, po tym roku z tej branży wypadną, tak? Wypadną i wrócą dopiero jak znowu ziemniak będzie płacił, czy warzywo będzie płaciło przez 2 lata pod rząd, to oni wtedy na trzeci rok wrócą, tak? No, może nawet i zdrowe jest. Niech oni sobie tam sieją dalej to żytko, pszenżytko i tam nie wiadomo co jeszcze, tak? I wydaje mi się, że to jest wszystko ok, ale tutaj gdzieś jeśli chodzi o takiego typowego rolnika, który produkuje żywność, taką właśnie jak my tutaj produkujemy, no to naprawdę ten rok jest ciężki, tak? On jest bardzo ciężki, bym powiedział nawet. No cóż, zobaczymy, jak to wszystko dalej się potoczy. Towaru w sumie już tak bardzo dużo nam nie zostało, tak? Tutaj gdzieś tą jakością się nadrabia i właśnie tymi odmianami, że ci klienci cały czas wracają do nas, gdyby to był słabej jakości towar, niesmaczny, niedobry, gdyby tam jakieś pozostałości czegoś były, bo i takich klientów mamy, którzy badają, tak? Którzy biorą towar od nas, ciach do laboratorium, bo w laboratorium pracują, badają, ok, stary, biorę od ciebie towar, nie ma nic, jest czysty, tak? Jest czysty, jest fajny, pobieram go. No tutaj, no najprostszy przykład, tak? Gdyby cokolwiek było nie tak, gdyby cokolwiek było użyte w naszym towarze, to nasz towar by tutaj w tych woreczkach sobie nie rósł, tak? A tak to on tutaj, o, widać, korzonki puszcza gdzieś tutaj.
Nać zaczyna marchewka wypuszczać, tak. No niestety nie jest to niczym to nie jest pryśnięte, także tutaj pozostałości żadnych nie ma po żadnych środkach hamujących. Także tak to wygląda. To samo na ziemniakach, tak. My ziemniaków nie dysykujemy. Staramy się, żeby to było wszystko tak w miarę zdrowo. No i mówię, no i klienci raczej zawsze wracają. Także czy to jest marchewka, czy to jest burak, czy to jest, nie wiem, cebula, czy pietrucha, cokolwiek, tak. Jak jest wykopane z pola, tak jest przywiezione, złożone na kupę i ono sobie leży, leży i czeka, tak. No przechowalnia tutaj taka jest, mówię, no podręczna, jeszcze są rzeczy niepokończone, bo to było szybko, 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 na szybko robione, tak. Tutaj w oknach jakieś tam steropiany tylko powkładane, żeby było ciemno. Także tak to wygląda. Gdzieś tam mówię, no to wszystko nie jest skończone. Tutaj widać, mamy wentylację, skrapla nam się para wodna i nam tutaj gdzieś tam sobie kapie, ale to nie rzutuje, bo mamy cały czas dosyć dużą wilgotność. Tutaj o cebulę się martwię, bo nie powinna być tutaj przytrzymywana, ale już tam resztę pomieszczeń jest zajęte. No mówię, tym bardziej, że tutaj jest tylko taki magazynek podręczny, tak, więc reszta leży tam na drugim gospodarstwie z 2 kilometry stąd. No i tam sobie, że tak powiem, oczekuje na zworkowanie. Cebulkę mamy też przekalibrowaną, tak jak tutaj widać, tak, mamy grubszy kaliber. Jeżeli ktoś potrzebuje do jakichś, nie wiem, tutaj chłopaki biorą do kiełbas, tak, do jakichś tam wyrobów, no to oni chcą właśnie większą cebulę, żeby jak najszybciej, wiadomo, kilogramy pogonić, nie? A tam jest taka normalna do detalu, tak, cebulka naszykowana, tej dużej takiej właśnie tam, co tam jest, takiej nie ma. Tu jest wszystko takie w kalibrażu, że tak powiem, handlowym. No gdzieś tam się trafi jakieś maleństwo, tak, ale to też jeszcze jest handlóweczka. No tutaj już taka cebulka jednorazowa jest, tak, o taka, nie? Jednorazóweczka. Ale też już widać, nie? Że już chwilę leży, już tu coś tu zaczyna puszczać nam trochę. A może i nie? Nie, no coś zaczyna powoli puszczać. No. Także tak to wygląda. Co by tu dalej? Co by tu dalej? Co by tu dalej? No seler też tutaj, proszę, ładnie puszcza nam nać. Też jest zdrowy, tak? Też jest niczym nie traktowany, żeby tej naci nam nie puszczał, żeby z wagi nam nie schodził. Wolę mieć 20 kilo mniej tego towaru, czy tonę nawet mniej na całości, ale mieć towar zdrowy i nie truć nikogo, tak? Bo to jest bardzo ważne i bardzo istotne.
Także tak to wygląda tutaj, jeśli chodzi o walkę z zachwaszczeniem, to też gdzieś tutaj jakoś tak specjalnie wagi nie przywiązujemy. Na początku przywiązywaliśmy bardzo dużą uwagę do zachwaszczenia. Pryskaliśmy takim środkiem, owakim, jeszcze innym, jeszcze innym, ale w pewnym momencie doszliśmy do wniosku, że zaraz albo produkujemy żywność, albo produkujemy coś na podobieństwo żywności, tak? Nie wiem, przeznaczone do skarmiania, nie wiem, bydła, tak? Czy świń, nie wiem czego jeszcze, tak? Gęsi, kaczek, kur. No, trudno mi jest powiedzieć, no bo taką żywność, która jest ziemniak na przykład, tak? Jeżeli chodzi o ziemniak, jeżeli on jest potraktowany Roundupem, jest przypalony Roundupem, no to ludzie, kto to daje na talerz? Ja się pytam. A najlepsze jest to, że to jest legalne, tak? Nikt tego nie zabroni. Pozostałość Roundupu w ziemniaku może być, pozostałość chloropiryfosu nie. To jest porażka. Ja się pytam, o co w tym wszystkim chodzi. Roundupem wolno ludzi truć, a inną substancją nie wolno. To albo nie wolno jest wszystkim truć, albo nie, wolno wszystkim, tak? No ludzie. Zmieniając temat, tutaj takie mokre są na wierzchu, bo ziemniaki nam parują, oddychają. No może tutaj problem z wentylacją, z powietrzem, z wymianą, nie za wysoko tu jest trochę nasypane pewnie i dlatego się dzieje tak, a nie inaczej. W przyszłym roku to troszkę inaczej zrobimy, bo tutaj zrobimy rury zrobimy i będziemy powietrze wtłaczać w pryzmę. Wentylatory damy, będziemy wtłaczać to powietrze w pryzmę i wtedy ona będzie oddychać i nie będzie nam tak parować tutaj wszystko. Także troszkę tu zmian będzie, gdzieś tam człowiek po każdym roku takiej uprawy jest, że tak powiem, do przodu. No cóż, uprawiamy nasze warzywa na kompoście popieczarkowym. No bo tutaj jest to dosyć tani nawóz. Jeżeli chodzi o samochód, no to za samochód płacimy 700 zł, tak, z przywozem na pole. Później jest on rozwożony, rozsypywany, czy to pod warzywka, czy to pod właśnie ziemniaki. No zawsze tych kilka samochodów potrzeba, jak nie kilkanaście, żeby to nawieść. Dostępność do obornika jest no, dosyć, że tak powiem, ograniczona w naszej okolicy. Tutaj nie ma zbyt wielu farmerów, którzy mają krówki, świnki i tak dalej. A niestety jakąś tam gnojowicą napierdzielać tylko, no to gnojowica nie do końca nam o to chodzi, tak? No bo gnojowicy gdzieś tam tego azotu damy, trochę tego fosforu, trochę tego potasu, ale nie damy tej materii organicznej w postaci słomy, tak? No i tutaj jest problem. No zobaczymy, jak to wszystko będzie dalej się toczyło.
Bo na razie wszyscy dostają kasę za COVID dookoła. Czy to hodowcy bydła opasowego, czy to hodowcy świń, czy to mleczarze. No każdy dostaje, tak? Restauratorzy. Oczywiście nie mówię, że wszyscy, tak? No bo tam są wyłączenia pewnego rodzaju, tak? No ale w każdym razie te branże dostają. Warzywnicy nie dostają, tak? Jeżeli masz ziemniaki, człowieku, masz marchewki i inne rzeczy, ty strat nie poniosłeś, absolutnie, ty to sprzedasz. To ja się pytam, leży mi ze 20 ton ziemniaka, gdzie ja mam to sprzedać? To ja jestem akurat pikuś, a jak niektórzy ze znajomych mają po, nie wiem, 500 ton i gdzie mają to sprzedać? Na zakłady skrobiowe? Po 20 groszy kilogram? Żenada. Żenada. To już lepiej wywieźć to do lasu, do dzików. I niech te dziki mają, niech jedzą, niech nie wychodzą na pola. Takie jest moje zdanie. Naprawdę. Bo to powiem wam, że brakuje takiego poderwania, tak? Bo jeżeli byśmy się wszyscy zmówili, rolnicy, i powiedzielibyśmy, nie, za takie pieniądze nie dostaniecie towaru od nas. Jeden rok taki i uwierzcie, na drugi rok by były normalne warunki. Ja wiem, że oni by towar przywieźli z zagranicy, tak? I dobra, i super, i niech przywożą. Ale zobaczymy, jak to by było na dłuższą metę. Już raz tutaj w okolicy firma przywiozła towar z zagranicy, to musiała płacić później za utylizację jego, bo puściła dalej za granicę i towar wrócił. Wrócił z powrotem, nie wiem, czy go zutylizowali, czy go nie zutylizowali, trudno mi to jest powiedzieć i określić, ale to, co w nim było, uwierzcie mi, wołało o pomstę do nieba. Naprawdę. To już nawet Roundup bym podejrzewał, że był lepszy od tego. Wszystko było lepsze od tego, co tam było. Także zastanówcie się, zastanówcie się, co jecie i uwierzcie mi, że czasami naprawdę warto przejechać, nie wiem, 15 km, 20 km, gdzieś do gospodarza na podwórko, kupić z podwórka od niego i na drugi raz powiedzieć mu na przykład, nie wiem, chłopie, było 5 zgnitych ziemniaków w moim worku. I on wam wytłumaczy, dlaczego te ziemniaki były zgnite w tym worku. A dlaczego jak kupujecie w markecie, tych zgniłków nie ma. I to wcale nie jest dlatego, że one zostały wysortowane. Absolutnie nie. Także poddaję to dyskusji. Piszcie, jakie są wasze wrażenia na ten temat, tak? W zakresie tych tematów, które tutaj zostały poruszane. No bardzo chętnie tutaj, że tak powiem, wysłucham. Może nie wysłucham, tylko przeczytam, tak? Waszych opinii, jak to się przedstawia u was. Czy macie problem ze zbytem, czy nie macie tego problemu ze zbytem.
Czy według Was warzywnicy powinni dostać te pieniądze, czy nie powinniśmy tego dostawać? Oczywiście jak chodzi do kasy, to zawsze każdy powie, że tak, mi się należy, mi się należy. Ale tak rzetelnie, rzetelnie podejdźmy do tematu i powiedzcie, czy wszystko, co w tym roku wyprodukowaliście, sprzedacie za takie pieniądze, jakbyście sobie tego życzyli, tak? I czy Wam na pewno się o to opłaci? Dobra, dzięki, bo i tak już za długo wyszło.